Potrzebujemy cztery równoległobokie. Wymiary moich są pokazane na filmie. Klej, oprawka na żarówkę, nożyczki, folia aluminiowa, kwadrat, opcjonalnie taśma klejąca dwustronna i zwykła taśma klejąca. Na samym początku, na środku kwadratu, robimy otwór na oprawkę na żarówkę. Do naszej oprawki mocujemy przewód. Do naszego kwadratu przyklejamy nasze równoległoboki. Sklejamy boki naszych równoległoboków.

Przyklejamy folię aluminiową błyszczącą stroną od zewnątrz. Mocujemy naszą oprawkę. Zaklejemy ranty taśmą. Wręcamy żarówkę. I w ten sposób mamy zbudowanego softboxa.